Kochani, ja dostałam przesyłkę PR od Sinsay, dlatego że w Sinsay weszła kolekcja Barbie. Zobaczcie, tutaj mamy żel pod prysznic, mamy szczotkę, portfelik. Myślę, że Nelcia będzie zachwycona. Zobaczcie, Nelcia jest ogromną fanką Barbie. No i Barbie, prawda? No po prostu nie mogłoby być inaczej. Wszystko przyszło w walizce. Ja w ogóle bardzo lubię te walizki z Sinsay. U mnie dzieciaczki mają i bardzo fajnie się sprawdzają. Tutaj też dla mnie skarpetki, bluza dla Nelci, też taka fajna z Barbie. Zobaczcie. Spodenki dresowe, koszulka, torba i dla mnie też piżamka, krótkie spodenki i bluzeczka z krótkim rękawkiem. Także no, uwielbiam i spieszę Wam donieść, że właśnie kolekcja Barbie pojawiła się w Sinsay, także jeżeli lubicie, jesteście fanami, no to polecam stacjonarnie sobie zajrzeć, również i online. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zobaczcie, jakie mam dzisiaj towarzystwo. Kto idzie ze mną na paznokcie?
Lukasik idziemy, jedziemy jeszcze do sklepu i do restauracji.
Nelu <laughs> Łukasik idzie. Tak, a teraz idziemy na paznokcie. Siema. <laughs> Idziemy na śniadanko. Już po paznokciach. Słuchajcie, wróciliśmy już do domku i wiecie co, cały dzień padało, teraz się tak ładnie, tak przyjemnie zrobiło. Wpadliśmy na chwilkę jeszcze do Biedronki na zakupy spożywcze. Kilka rzeczy chcieliśmy dokupić. Będę dzisiaj robiła też, słuchajcie, młodą kapustę, w sumie młody bigos z młodej kapusty, o tak z Thermomixa. Zawsze młodą kapustę z koperkiem robię sama, ale znalazłam fajny przepis na Thermomixie, więc dzisiaj zrobię. Więc potrzebowałam jeszcze kilka składników, no i wpadłam do Biedronki. Ostatnio miałam ochotę na jakąś nową piżamkę. Ja zazwyczaj koszule nocne Natomiast słuchajcie, chciałam coś, żeby był krótki rękawek i długie spodnie. I takie, proszę bardzo, piękne piżamki są w Biedronce. Wróciliśmy do domu, ale Osia mi pyta, mamo, a ta piżamka z Pusheenem to dla Nelci? Ja mówię, nie, no dlaczego dla Nelci? To dla mnie. Były dwa rodzaje, słuchajcie, były dwie eski i ta jedna Elka. I ja mam taką, słuchajcie, z miętową górą, a bardziej mi się podobała tamta z różową górą, bo tam chyba spodnie miały motyw donatów. No ale niestety były eski, więc ja i eska. Słuchajcie, przymierzyłam sobie piżamkę, a przed chwilą mnie urwało, bo słuchajcie, rozładowała mi się bateria. I powiem Wam, że piżamka jest świetna, bardzo przyjemna, także jak będę gdzieś jeszcze w okolicy Biedronki niedługo, to kupię sobie może jak będzie Elka w tej drugiej konfiguracji, <laughs> w innym wzorze. Ale powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo fajna, przyjemna, także bardzo, bardzo się cieszę z tego dzisiejszego zakupu. I nowe pazurki. Oczywiście są różowe, ale jak to neon lubi być przekłamany. Wiecie, jak zawsze nagrywam, ale bardzo, bardzo się cieszę, bo kolorek też taki fajny. Tylko pogoda dziś za oknem do niczego, słuchajcie, do niczego dzisiaj pogoda. Idę, tak jak Wam mówiłam, teraz robić bigos z młodej kapusty.
비가 내리면 자연스레 너를 떠올려 따스해지니까. Don't know how I can explain. 하루 종일 네 생각이 간절해 낯설어. 나 왜 이런 걸까. You're the cure to all my pains. 널 좋아하나 봐. 널 사랑하나 봐. 이제는 더 이상은 숨길 수 없잖아. 내일 더 아껴줄 거야. 안아줄 거야. We're meant to be.
Moi drodzy, mamy kolejny dzień, mamy niedzielny poranek, mam już płateczki, zaraz Wam pokażę, bo te płatki są naprawdę świetne, jestem z nich bardzo zadowolona. Pokazywałam Wam te płateczki w jakimś vlogu i mówiłam Wam, że będę je sobie testować, jestem bardzo zadowolona, a te w ogóle pachną passion fruit, tropikalnymi owocami, tropikalnym drinkiem, także mam już oczyszczoną buzię. I zazwyczaj rano używam piankę. Też to jest taka moja nowość, którą zazwyczaj właśnie używam rano, także zaraz Wam pokażę.
Pokażę Wam też płateczki. Na ustach mam moją ulubioną pomadkę. To powinna być taka nocna maska z Nivea, ta lawendowa, ale ja ją po prostu używam w ciągu dnia, używam ją na noc i bardzo, bardzo lubię i bardzo Wam polecam. Mamy niedzielny poranek, pada deszcz, szaro, buro i ponuro, ale słuchajcie, mam nadzieję, że to będzie fajny, że to będzie dobry dzień. Troszeczkę sobie porozmawiamy o mojej codzienności, o moim prawdziwym życiu, które uwielbiam i tego życia absolutnie bym nie zmieniła. Zrobię dzisiaj koktajl. Ostatnio, zresztą widzieliście w tym vlogu, pokazywałam Wam taki nowy koktajl z twarogiem, przepyszny, kokosowy, a dzisiaj zrobimy sobie ananasowy. Także będzie koktajl, jest już pomysł na obiadek, więc mam nadzieję, że miło spędzicie razem ze mną dalszą część tego vloga. A, no i paznokcie, ale to już Wam pokazywałam.
No dobrze, więc tak, w ramach przypomnienia to jest ta lawendowa pomadka od Nivea, uwielbiam. To jest, zobaczcie, Overnight Care, czyli taka maseczka na noc. My śpimy, a nasze usta pięknie się podczas snu nawilżają, ale używam, tak jak Wam przed chwilą mówiłam, i cały czas. A to są właśnie te płatki pod oczy z Be Beauty. Też Wam opowiadałam, że jestem ogromną fanką płatków i bardzo często je używam, w szczególności właśnie rano. I te akurat są naprawdę no, ciekawe. I one, słuchajcie, tak jak Wam przed chwilą mówiłam, przepięknie pachną. Ja też polecam trzymać takie płatki właśnie w lodówce. To potem już w ogóle macie takie turbo schłodzenie, nawilżenie, więc tak, polecam. I to jest właśnie ta pianka, też Wam ją pokazywałam, jakiś czas temu ją kupiłam z Faceboom. I powiem Wam, że jest naprawdę super, bardzo ładnie pachnie, w miarę wydajna jest i słuchajcie, też ładnie domywa makijaż, natomiast ja zawsze już tak się przyzwyczaiłam, że używam jej po prostu po nocy, jak sobie rano myję buźkę, to już taka moja rutyna. No i ostatnio Wam pokazywałam, w Warszawie kupiłam mgiełkę Coconut Passion i balsam i teraz po prostu co noc używam i uwielbiam ten zapach, także to jest też polecanko. I tak teraz patrzę na swojego case'a i przypomniało mi się, że muszę Wam nagrać moje nowości z Shein, więc albo w kolejnym vlogu, albo jeszcze w następnym pokażę Wam, bo mam dwa case'y, jest torebka, trochę ubrań, także spodziewajcie się już wkrótce. Mierzymy i haulu z Shein.
No okej, zrobiłam sobie makijaż. Słuchajcie, ostatnio nawet wypróbowałam sobie
Kreskę, bo nie wiem, czy wiecie, na pewno wiecie, przechodziłam już przez właśnie rzęsy, przechodziłam już przez kreskę, a teraz jednak najlepiej czuję się po prostu, słuchajcie, jak mam tylko cień i jak mam tylko tusz. Najlepiej się tak czuję zdecydowanie. Także zrobiłam sobie taki delikatny makijaż, trochę obrysowałam usta i słuchajcie, używajcie konturówek. Jeżeli chcecie naturalnie powiększyć sobie usta, to konturówka gwarantuje Wam to zrobi, dlatego że ja mam wrażenie, że mam takie wielkie usta, a tylko delikatnie obrysowałam je konturówką. I też bardzo często gdzieś tam pytacie się mnie, kiedy robiłam usta. Boże, ja już nawet nie pamiętam, chyba z 2 lata temu. Ja nie wiem, jak Martyna robi te usta, że one cały czas wyglądają tak, jakbym gdzieś chodziła na wypełnienie ust regularnie. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale powiem Wam, że ostatnio też rozmyślałam, że może czas się wybrać znowu do Martyny i coś tam podziałać, żeby ta buzia wyglądała bardziej świeżo. Ale to jeszcze nie jest ten taki moment. Ten moment pewnie przyjdzie. Na razie jeszcze gdzieś tam rozmyślam. Pamiętacie, mówiłam Wam, że kiedyś też, już kilka lat temu, robiłam sobie worki pod oczami, żeby nie było tych worków, żeby nie było cieni, żeby to spojrzenie było takie bardziej świeże. Też już tego bardzo dawno nie robiłam. I chyba jeszcze nie mam takiej mocnej, ostrej potrzeby, bo gdybym ją miała, to już pewnie byłabym do Martyny umówiona, ale na razie jeszcze czekam, jeszcze się wstrzymuję. Jak przyjdzie ten moment, jak przyjdzie to kliknięcie, to słuchajcie, wtedy się wybiorę. Ze spraw, o których chciałam Wam powiedzieć, przypominam, że na kanale BOOGIESILVER, na kanale perfumowym jest film, który nagrałam razem z Kariną, wielki przegląd arabskich perfum. Także jeżeli mam tutaj miłośników arabskich perfum, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Film trwa prawie 40 minut, więc zróbcie sobie coś do picia, ale naprawdę myślę, że bardzo fajny, że każdy znajdzie sobie coś dla siebie w tym filmiku, także zostawiam Wam link na dole.
Zobaczcie, co dostałam od mojego synka. Krzysiek z Leosiem byli w Żabce i moja mama ostatnio mówiła mi o tych lodach. I mówi, słyszałaś o tych nowych lodach Magnum bez cukru? 154 kalorie. Mówię, nie, nie słyszałam. No i właśnie Leo, tak? I Krzysiek kupili mojej mamie, babci, dziadkowi i dla nas takie lody. Wiecie co? Czyli wygląda na to, że muszę ja tego loda teraz zjeść, bo się zaraz mi tutaj roztopi. Super.
No więc kochani, zróbmy sobie dzisiaj pogadankę. Wiecie co, zrobiłam sobie rumianek. Zresztą też chcę nagrać Wam filmik na temat diety, suplementacji, tego co ja teraz robię, więc taki filmik też się na pewno wkrótce na kanale pojawi, więc pokrzywa już wypita. Teraz piję rumianek z trawą cytrynową Lipton. Chyba Wam go pokazywałam, a jak nie, to na pewno Wam w kolejnych vlogach pokażę, więc łyk rumianku.
No i słuchajcie, czym ja dzisiaj też pachnę, chcę Wam pokazać, bo też za chwilę będę nagrywała TikToka i może Reels na Instagram na temat arabskich perfum, które mnie po prostu wow, skradły ostatnio po całości i chyba stały się moim numerem 1. Więc czym dzisiaj pachnę? Zaraz Wam pokażę, natomiast też pewnie na potrzeby TikToka i tego, że uwielbiam ten arabski zapach, się nim spsikam. Słuchajcie, ja dzisiaj mam po prysznicu narzuciłam na siebie ten balsam So Smooth Brazilian Love i to jest, słuchajcie, zapach, który pachnie jak mgiełka Sol de Janeiro, numerek 62, to Wam mówiłam, chyba też tutaj we vlogu gdzieś tam wspominałam, więc cała pachnę tym balsamem i jako, że dzisiaj jestem w domu, najtańszy arabski zapach, Choco Musk, słuchajcie, cudowny do budowania zapachu, bardzo, słuchajcie, wydajny, no i to jest zapach mlecznej czekoladki, także jeżeli chcecie pachnieć jak mleczna czekoladka i podbić to kokosowym balsamem z macadamian oil, no to z olejkiem makadamia polecam Wam to kombo. No czysta mleczna czekolada, czysta mleczna czekolada, uwielbiam i też jest chyba Reels na Instagramie i też jest na temat tych perfum na TikToku, więc zapraszam, BOOGIESILVER. A teraz jeszcze szybciutko chciałam się odnieść do tytułu, które widzicie. Moje nudne życie, moja codzienność. Słuchajcie, ja kocham swoje życie, ja kocham swoją rutynę, ja kocham moją codzienność. Komuś może wydawać się, bo to wiecie, tak w nawiasie mówiąc, to życie nudne, nie ma fajerwerków, nic się nie dzieje. Natomiast ja, słuchajcie, cieszę się, że jestem w tym miejscu, w którym teraz jestem, że mam wspaniałego męża, cudowne dzieci, wspaniałą rodzinę, cudownych ludzi wokół siebie i że żyję tak, jak żyję, bo to jest moje życie i ja żyję na swoich zasadach. Dlatego jeżeli kiedykolwiek poczuliście, że wasze życie, ktoś mówi, że wasze życie jest nudne, albo ktoś ocenia to, w jaki sposób żyjecie, no to patrzcie tak, żeby było Wam jak najlepiej i jak najwygodniej. Też nie kreujcie swojego życia. Bardzo dużo osób gdzieś tam w social mediach kreuje to swoje życie. Pokazuje, podkolorowuje to życie, słuchajcie, tylko na potrzeby swoich gdzieś tam odbiorców. A ja kocham to swoje życie i komuś może wydawać się nudne, a dla mnie jest moje takie wyjątkowe. Ja żyję tak, jak chcę, ja żyję tak, jak jest mi dobrze. I pamiętajcie, to jest najważniejsze. Nie patrzcie nigdy na to, co mówią Wam inni. Żyjcie po swojemu, żyjcie tak, jak chcecie, a to, że wasza koleżanka ma pieniędzy tyle i podróżuje i co tydzień, nie wiem, wyjeżdża ze swoimi dziećmi, a was na to nie stać, nie patrzcie na to. Żyjcie tak, żeby żyło Wam się dobrze. Nie naśladujcie, nie starajcie się na siłę żyć tak, jak żyje ktoś inny. To jest wasze życie, tak?
Pamiętajcie tylko o tym, żeby czuć się w tej codzienności swobodnie, czuć się szczęśliwie i też czuć się gdzieś tam spełnionym. A jeżeli coś gdzieś tam w waszej rutynie wam przeszkadza, macie na to przestrzeń, chcecie to zmienić, to po prostu to zmieniajcie. Także ja kocham swoje życie, a jak komuś się nie podoba, jak ktoś chce gdzieś tam, nie wiem, więcej fajerwerków, więcej podróży, więcej restauracji, więcej, nie wiem, zakupów, czegokolwiek, no to sorry, to nie tu, to nie tak, bo to jest cała prawda, to jest moje życie, czuję się spełniona, mam cudownych ludzi wokół siebie i to mi się podoba. Podoba mi się ta moja rutyna. No, właśnie chciałam o tym po prostu powiedzieć, że jestem wdzięczna za takie życie, jakie mam, za taką codzienność, jaką mam. Wydaje mi się, że większość ludzi, słuchajcie, ma podobnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, słuchajcie, jaki jeszcze na dzisiaj plan? Zaraz zrobimy sobie koktajl ananasowy, a plan na obiad mam rybka. Mam gotową rybkę z Frosty. Uwielbiam, uwielbiam tę rybkę. Do tego ziemniaczki, mam świeże szparagi, więc będzie dzisiaj rybka na szybko, żeby sobie dzisiaj tę moją codzienność, to moje życie trochę ułatwić.
If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark, hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. 'Cause it's black, it's all black, black water. If I had some time, I'd be biting it well. But my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is.